Niektóre rzeczy wkraczają w nasze życie, wydając się niegroźne. Komentarz tutaj, prezent tam, pomoc, która wydaje się niewinna. Ale z czasem coś zaczyna ciążyć. Drzwi się zamykają. Życie wydaje się zablokowane, bez logicznego wyjaśnienia. A kiedy to się dzieje, niewielu ma odwagę spojrzeć głęboko i zapytać, co akceptuję, czego nie powinienem. Padre Pio, znany ze swojej duchowej mądrości i nadprzyrodzonej wrażliwości, stale ostrzegał przed niewidzialnymi niebezpieczeństwami, które otaczają rozproszone umysły. Wiedział, że zło nie zawsze objawia się w oczywisty sposób. Czasami przychodzi owinięte w troskę, uprzejmość, a nawet czułość. I jeśli nie będziesz czujny, przyjmiesz to z otwartymi ramionami, myśląc, że to błogosławieństwo, podczas gdy w rzeczywistości to pułapka. Ten film nie jest kazaniem, to ostrzeżenie, wezwanie do uważniejszego obserwowania, co pozwalasz wchodzić do swojego życia i, co ważniejsze, kogo. W ciągu najbliższych minut odkryjesz sześć rzeczy, których nigdy nie powinieneś akceptować od nikogo. Mogą wydawać się małe, wręcz banalne, ale niosą ze sobą energię, która wysysa twoją siłę, blokuje twoją pomyślność i oddala cię od celu, jaki Bóg dla ciebie przygotował. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twoje życie wydaje się krążyć w kółko, lub dlaczego pewne rzeczy po prostu nie idą naprzód, mimo że wkładasz w nie tyle wysiłku, być może odpowiedź leży tutaj. Ale zanim ujawnimy pierwszą z tych sześciu pułapek, musimy zrozumieć coś istotnego. Akceptować to nie tylko przyjmować, to otwierać drzwi, a nie każde drzwi prowadzą do światła. Teraz, zanim zaczniemy, zapisz się na nasz kanał i włącz powiadomienia. Tutaj przynoszę ekskluzywne treści na temat Padre Pio, wiary i objawień, które zna niewielu. Jeśli chcesz jeszcze bardziej zgłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Kiedy mówimy o akceptowaniu czegoś od kogoś, większość ludzi myśli o prezencie, przysłudze, pomocy materialnej. Ale w wymiarze duchowym znaczenie wykracza daleko poza fizyczne. Akceptować to pozwalać, otwierać przestrzeń, tworzyć więź. I to dotyczy zarówno dobra, jak i zła. Wszystko, co akceptujesz, przyjmujesz. Wszystko, co przyjmujesz, karmisz, nawet bez zdawania sobie z tego sprawy. Jedno słowo, jedna energia, jedna ukryta intencja. Jeśli nie filtrujesz, to wchodzi. A gdy już jest w środku, może rosnąć, zakorzeniać się, kształtować zachowania i decyzje, które mogą się wydawać nie twoje. Padre Pio doskonale to rozumiał. Dla niego duchowa czujność była formą ochrony, nie z powodu strachu, ale mądrości. Wiedział, że wróg duszy działa w sposób subtelny, wykorzystując każdą lukę, każdą rozproszenie, każde tak, które mówimy bez zastanowienia. Dlatego przed kontynuowaniem kluczowe jest zadanie prostego i bezpośredniego pytania: co ostatnio pozwoliłeś wchodzić do swojego życia? Ludzie, rozmowy, obietnice, więzi? Nie wszystko, co się oferuje, zasługuje na to, aby być przyjęte. Mając to na uwadze, możemy przejść do pierwszej rzeczy, której nigdy nie powinieneś akceptować od kogoś, a która może być przebrana za troskę, ale niesie ze sobą najbardziej podstępny jad, źle intencjonowane słowo. Jeśli szukasz znaku, to jest ten znak.
Wiele osób tkwi wątpliwości o swojej wierze. Ty nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book zawiera duchowe nauki, które mogą odmienić twoje życie. Ale pospiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link znajdziesz w komentarzach. Z pewnością to znałeś. Ktoś patrzy ci w oczy, wydaje się zaniepokojony i mówi coś w stylu: mówię ci to, bo mi na tobie zależy. A potem pada zdanie, które cię dobija. Myślę, że nie powinieneś marzyć tak wysoko. To nie jest dla takich jak my. Zawiedziesz się. Ton jest łagodny, opakowanie pełne troski, ale zawartość to czysty jad. Te słowa nie brzmią jak atak. Kryją się za radami, przebierają w ochronę, przez co są niebezpieczne. Trudno je zidentyfikować, a jeszcze trudniej odrzucić, ponieważ pochodzą często od kogoś bliskiego, krewnego, przyjaciela, kogoś, komu ufasz. Kiedy akceptujesz tego rodzaju wypowiedzi, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz w nie wierzyć. Stopniowo twoja wiara jest erodowana. Zaczynasz wątpić w swoje możliwości, w obietnice Boga, w kierunek, w którym zmierzałeś. Płomień odwagi, który wcześniej płonął mocno, zaczyna gasnąć. A kiedy się orientujesz, przestajesz próbować, przestajesz szukać, przestajesz wierzyć. Padre Pio nie był tylko człowiekiem modlitwy, ale także człowiekiem stanowczości. Wiedział, że są słowa, które niosą ze sobą ciemność, nawet gdy wypowiadają je bliskie usta. Dlatego mówił: nie słuchaj tego, co odsuwa cię od światła, nawet jeśli używa imienia Boga do tego. Istnieje różnica między upomnieniem a ograniczeniem, między prawdziwą radą a nasionem strachu. Prawdziwa rada wzmacnia, nawet gdy koryguje, buduje, inspiruje, popycha w górę. Fałszywa rada paraliżuje, wysysa, krępuje. Jeśli chcesz chronić swoje życie duchowe i emocjonalne, zacznij filtrować słowa, które akceptujesz. Nie każde zmartwienie pochodzi z dobrego miejsca i nie każda troska jest szczera. Czasami to tylko fasada dla czegoś głębszego i bardziej niebezpiecznego, co chcecie utrzymać w małym świecie. Teraz wyobraź sobie, co może się zdarzyć, gdy jad nie przychodzi w słowach, ale w formie prezentu. Nie każdy prezent jest gestem życzliwości. Czasami to cicha wiadomość o kontroli, zazdrości lub wręcz sabotowaniu. Ile razy otrzymałeś coś, a po kilku dniach zaczynałeś czuć dziwne obciążenie? Dyskomfort, którego nie mogłeś wyjaśnić? Dom wydawał się cięższy, sen stał się niespokojny, małe rzeczy zaczęły iść nie tak, ale nie połączyłeś punktów. A jeśli problem nie leżał w tobie, ale w tym, co zaakceptowałeś? W wymiarze duchowym przedmioty nie są tylko przedmiotami. Niosą intencje, niosą ducha tego, kto je oferuje. I, w zależności od otwartości, jaką napotykają, osiedlają się z siłą. Padre Pio wierzył w moc modlitwy nad rzeczami materialnymi, ale również ostrzegał. Są prezenty, które należy odmówić. Zwłaszcza te, które pochodzą z rąk, które czujesz, że nie mają dla ciebie dobrych intencji, nawet jeśli się uśmiechają. To nie jest zabobon. To discernment, ponieważ zło również przebrane jest za hojną ofiarę. Prezent ofiarowany z zazdrości może nieść ładunek, który zanieczyszcza otoczenie i zaburza twoją wewnętrzną, a czasem to, co wchodzi, nie wychodzi łatwo. A jeśli myślisz, że problem dotyczy tylko przedmiotów, poczekaj, aż zobaczysz, co się dzieje, gdy pułapka przychodzi w przebraniu pomocy.
Pomoc to akt hojności, ale są tacy, którzy wykorzystują to jako walutę. Czy kiedykolwiek otrzymałeś pomoc od kogoś, a potem poczułeś, że jesteś coś winien? Jakby każdy twój krok musiał przejść przez akceptację tej osoby? Jakby wdzięczność miała termin ważności, zasady, zobowiązania. To nie jest pomoc, to jest więź. Są ludzie, którzy wyciągają rękę tylko po to, by cię uwięzić. Oferują wsparcie, gdy leżysz na ziemi, ale żądają posłuszeństwa, gdy tylko się podniesiesz. Gdyby nie ja, nie byłbyś tam, gdzie jesteś. A co gorsza, używają tego, co dla ciebie zrobili, aby cię uciszyć, osłabić, utrzymać w zależności. Padre Pio ostrzegał, każda akcja powinna wynikać z wolnej miłości, a nie z kontroli. Kiedy charytatywność idzie w parze z żądaniami, traci swoją duchową wartość. Przemienia się w walutę manipulacji. A ty stajesz się więźniem długów, które nigdy się nie kończą. Ten rodzaj pomocy jest subtelny. Zaczyna się od szlachetnego gestu, ale szybko przeradza się w kontrolę. Osoba zaczyna zbyt wiele opiniować, zbyt wiele ingerować, obraża się, gdy podejmujesz decyzję bez konsultacji. Zaczynasz obawiać się rozczarować i stopniowo tracisz swoją autonomię, nie zauważając tego. Nie ma nic złego w przyjmowaniu pomocy. Błąd polega na akceptowaniu pomocy, która osłabia cię wewnętrznie, która odbiera ci głos, wolność, bezpośrednie połączenie z Bogiem. Prawdziwa pomoc wzmacnia cię, podnosi cię, abyś mógł podążać swoją drogą, nie po to, by cofać cię za każdym razem, gdy próbujesz pójść dalej. Jeśli dzisiaj czujesz, że jesteś uwiązany do kogoś, kto za bardzo ci pomógł, być może nadszedł czas, aby przemyśleć tę relację. Wdzięczność nie jest więzieniem, a lojalność nie jest uległością. A jeśli myślisz, że kontrolująca pomoc to granica, co powiedzieć o zaproszeniach, które wydają się niewinne, ale powoli oddalają cię od wiary? Nie każde oddalenie się od wiary dzieje się z świadomej decyzji. Czasami zaczyna się od zaproszenia. Proste, chodźmy dziś na miasto. Dokładnie w czasie, kiedy zwykle się modlisz. Zrelaksuj się, nie musisz iść na mszę jutro. Powiedziane z naturalnością, jakby to było coś lekkiego, bez konsekwencji. Na początku ustępujesz raz, potem jeszcze raz. Kiedy się orientujesz, twoja rutyna modlitwy stała się czymś, co robisz, kiedy masz czas. Ten wewnętrzny spokój, który wcześniej cię uspokajał, stał się ciągłym hałasem. A pokój, który przychodził z sakrum, teraz wydaje się odległy, niemal zapomniany. Te zaproszenia nie są skandaliczne. Nie krzyczą, że się odchylasz, wręcz przeciwnie, szepczą normalność. To zaproszenia na imprezy, puste rozmowy, nawyki bez celu. Ale wszystkie mają coś wspólnego. Odłączają cię od Boga, minutę po minucie. Padre Pio mówił, kiedy przestajemy się modlić, otwieramy przestrzeń dla innych głosów w naszym wnętrzu. Wiedział, że niebezpieczeństwo duchowe nie polega tylko na wielkich upadkach, ale na małych przyzwoleniach, na rozproszeniach przebranych za rozrywkę, na relacjach, które nie popychają cię do przodu, ale tylko cię zajmują. Problem nie polega na zabawie. Problem polega na przyjmowaniu zaproszeń, które w głębi duszy anulują twoją esencję, które oddalają cię od twojej duchowej tożsamości, które osłabiają cię, nawet tego nie zauważając. Idziesz, uczestniczysz, śmiejesz się, Ale wracasz inny, mniej pewny, bardziej rozproszony i coraz dalej od tego, co naprawdę cię wzmacnia. Jeśli czujesz, że coś kradnie twoją pokój, przyjrzyj się zaproszeniom, które akceptujesz. Nie wszystko, co wydaje się lekkie, jest dobre. Nie wszystko, co przychodzi z uśmiechem, pochodzi z światła. I nie każdy komplement jest tym, czym się wydaje. Czasami to, co przychodzi z słodkimi słowami, niesie ze sobą jeszcze bardziej subtelny jad. Porównanie, ironię, lekceważenie przebrane za uprzejmość. Udało ci się, co? Nie wyglądałeś na zdolnego. Gratulacje. Ale nie zapomnij trzymać się ziemi. Dziś jesteś w porządku. Może to szczęście. Na pierwszy rzut oka wydają się to komplementy, słowa pozornie niewinne, rzucone w trakcie rozmowy, pełne lekkiego tonu, niemal żartobliwego. Ale wystarczy zwrócić uwagę na to, co następuje później. Ciszę, którą zostawiają w powietrzu, wątpliwości, które się pojawiają, uczucie, że coś nie jest w porządku. Tego rodzaju wypowiedzi nie mają na celu podniesienia. Mają na celu pomieszanie. Nie chwalą prawdziwie, ale też nie atakują bezpośrednio. To trujące półśrodki, które ukrywają się za ironią, subtelnością, tak zwaną szczerością, która służy jedynie do pomniejszania. Padre Pio ostrzegał, że zło czasami ukrywa się w subtelności. I oto jedna z najbardziej niebezpiecznych. Osoby, które zbliżają się z słodkimi słowami, ale w głębi duszy mierzą, oceniają, prowokują niepewność. Intencją nie jest celebrowanie twojego zwycięstwa, ale jego pomniejszenie. Sprawić, byś zaczął wątpić, czy naprawdę zasługujesz na to, co osiągnąłeś. Te słowa są jak nasiona. Jeśli je przyjmiesz, kiełkują. Rosną w tobie jak cień, jak cień, przyćmiewając światło zaufania, wiary w siebie, a nawet wdzięczności za otrzymane błogosławieństwa. Nie akceptuj. Ani z uśmiechem, ani dla grzeczności. Bądź silny w sobie. Nie musisz konfrontować złością. Wystarczy, że nie pozwolisz tym słowom wejść, bo za każdym razem, gdy wchłaniasz taki rodzaj komplementu, coś w tobie się kurczy. A czasami to, co się kurczy, to nie tylko twoja pewność siebie, ale twoja własna wiara. Ale istnieje coś jeszcze głębszego, bardziej niebezpiecznego, co może uwięzić twoją duszę, nawet tego nie zauważając. Relacje oparte na winie i duchowym strachu. Są ludzie, którzy nie krzyczą, nie naciskają, nie wymagają, ale wiedzą dokładnie, jak sprawić, byś poczuł się winny. Używają fraz takich jak Bóg ci to odbierze lub nie powinieneś oddalać się od tych, którzy tylko chcą twojego dobra. I powoli twoja wiara jest formowana nie przez miłość, ale przez strach. Tego rodzaju relacja nie jest widoczna z daleka. Buduje się powoli, poprzez małe insynuacje, pełne spojrzenia, strategiczne milczenia. Zaczynasz czuć się źle, że wybierasz siebie, że mówisz nie, że oddalasz się od ludzi lub środowisk, które ci sz. Teraz, gdy znasz sześć rzeczy, których nie powinieneś akceptować, czas zebrać wszystko, wziąć głęboki oddech i zrozumieć, jak każda z nich może cię blokować, nawet jeśli tego nie dostrzegasz.
Ojciec Pio nauczył nas, że dusza w pokoju nie akceptuje byle czego. Ona rozróżnia, odrzuca i chroni się. Prawdziwa wiara nie żyje strachem, lecz jasnością. Zanim otworzysz przestrzeń dla kogoś lub czegoś, zapytaj, czy to pochodzi od Boga, czy ma mnie od Niego oddalić? I pamiętaj, kiedy mówisz nie temu, co cię osłabia, mówisz tak do życia, które Bóg dla ciebie wymarzył.